Chrapie man.
Meow meow nigga.
Cześć wszystkim, z tej strony Junior i witam was w kolejnym odcinku z gry F jeden dwa tysiące trzynaście Kariera. I dzisiaj jedziemy Grand Prix Singapur na torze ulicznym Marina Bay. I no, sensacja, jak widać, z pole position startujemy. Yy, kolejne sensacje to jest, jak możecie zobaczyć, od pozycji ósmej do dziesiątej. W sumie Pastor Maldonado tam chyba był raz może, albo nie pamiętam, ale no, obecność Maldonado, Bottasa i Vergne'a w Q trzy, no to może zaskakiwać. Tak samo obecność w Q dwa Maxa Chiltona to ja bym się nigdy nie spodziewał. No ale proszę zobaczyć, Grosjean jak zwykle siedemnasty w kwalifikacjach, Gutierrez dwudziesty, Adrian Sutil dwudziesty drugi, czyli no zapowiada się dobrze, dobre, dobre ściganko na wysokim poziomie oczywiście. I ogólnie tak, wczoraj był pewnie, widzieliście materiał z F jeden dwa tysiące siedemnaście i od razu nagraliśmy dwa filmy z Japonii i, znaczy Japonii krótkiej i Abu Zabi. I dopiero jak nagrywaliśmy Abu Zabi, przed nagraniem Abu Zabi dopiero ogarnąłem, że dlaczego Robę nie za, nie za bardzo słychać i udało się ogarnąć, ale niestety Japonię jeszcze nie będzie tak dobrze Robę słychać, więc sorry. <clears throat> Dobra, to my lecimy. Jeżeli wam film się spodobał, łapka w górę, komentarz i dajcie suba i udostępnijcie film znajomym. Ogólnie nie za bardzo dobrze się czuję dzisiaj, dlatego chory jestem. A, i zapomniałem wspomnieć, myśmy wzięli za rywala Marka Webbera, jak widać. Bo znaczy to i tak bez znaczenia, bo i tak będziemy po tym sezonie przechodzić na inną grę. Dobra. Musimy wygrać ten wyścig, żeby uciec Hamiltonowi jak najdalej. Lights out and away we go. No, Rosberg dobrze wystartował. Ale o dziwo Vettela nie wyprzedził. A, Vettel się utrzymał na drugiej pozycji. No ale tam, no tak na początku, no start miał dobry Rosberg na pewno. O, Massa trzeci. Bardzo dobrze, brawo Felipe. I już zdążyło dwóch odpaść.
W ogóle Werin się przebił z dziesiątego na siódme miejsce, Webber w ogóle totalnie spadł. Grosjean w ogóle atomowy start, patrzcie na to, z siedemnastej pozycji na jedenastą. No i niestety odpada Esteban Gutierrez i Charles Pic. No szkoda. Mówi się trudno, jedziemy dalej. W ogóle akurat w poprzednim tygodniu, znaczy bardziej poprzedni weekend, też się ścigali na tym torze. Tylko że te Grand Prix jakie było i znowu dwóch odpadło. Oj. Max Chilton, który zaliczył chyba najlepsze kwalifikacje w tym sezonie, odpada, tak samo jak i Di Resta. Szkoda. No ale to będzie festiwal D N F-ów. Bo to w sumie to tor uliczny. No tak jak wspominałem, w ten weekend, to znaczy poprzedni weekend było też Grand Prix Singapuru. No i troszeczkę tym wyścigiem się no niestety zawiodłem, bo myślałem, że no wiadomo, będzie jakiś safety car albo jakaś żółta flaga. No niestety tego nie było. No i wyścig no niezbyt był ciekawy, poza tym, że Lando po prostu zdominował cały wyścig. Co no wyścig no nie był ciekawy, pomimo czterech stref D R S to wyścig nie był jakiś fascynujący i, i raczej nie polecałbym obejrzeć. No jeżeli ktoś chce, no to śmiało, ale nie warto. To nie był najciekawszy wyścig. W ogóle wczoraj jak to... Znaczy nagrywam to w czwartek. Nie, w czwartek, co ja gadam, w środę nagrywam. No to ja wtorek yy, próbowałem ogarnąć jedną rzecz. Nawet mi tam złomek yy, podesłał mi poradnik, żeby zniknął tam chociaż ten głupi pasek aktywuj system Windows. Nawet miałem już plan na ten, na te intro. Znaczy i tak wstawię, tylko że no raczej stokową wersję tego intra.
Bo miał być plan, że pomyślałem, że całkowicie zniknie, a niestety, znaczy zniknęło, ale jak teraz odpaliłem laptopa, to to niestety dalej wróciło. I miał być, yy, znaczy w sumie zobaczycie jakie. Pewnie widzieliście jakie to intro. I plan był taki po prostu, żeby tam napisy dodać po prostu do tego intra i tyle. W ogóle ładnie nas rzuca. A, jeszcze tak wracając do tego Grand Prix Singapuru. Mm, możliwe, że to będzie ostatni wyścig Daniela Ricciardo. Z jednej strony no szkoda chłopa, bo to bardzo sympatyczny facet, ale z drugiej strony no uśmiechem nie zdobędziesz mistrzostwa, no sorry Daniel, no formy dupą nie urywa tak naprawdę w tym sezonie Daniel. Więc no szkoda chłopa. Jeszcze tam prawie Franco Colapinto już drugi wyścig z rzędu by punkty zdobył. Niestety mu się nie udało, bo tam Williams go przytrzymał. Ale no, jak na wyścigi na trudnych torach, jakim są no Baku, Street Circuit i Marina Bay, to uważam, że Franco Colapinto to spisał się na medal. I naprawdę szkoda, że, że to...
Mamy niewiele paliwa. Kontroluj jego poziom przez kilka najbliższych okrążeń.
Jasne, jasne. Wiesz co, i, wiesz co, Jeff, dzięki, zagadałeś mnie. Znaczy rozproszyłeś mnie bardziej. Bo tak naprawdę gdyby nie to, że Sainza wzięli, bo mógł on przynajmniej pójść, Karolek mógłby pójść do Mercedesa zamiast Kimiego Antonelliego. Aha, i Hamilton wraca na trzecie miejsce, świetnie. I na przykład, na przykład ten jeden sezon, na przykład w Williamsie by siedziałby Colapinto, albo nawet i więcej. Sainz byłby w Mercedesie. Uhuhu, ale nas zarzuciło w ogóle.
Mhm, i zdążyło dwóch odpaść. Jest! Hamilton odpadł. Zajebiście. Jeszcze w ogóle Raikkonen wskoczył nagle na trzecie, sorry, na drugie miejsce. Vergne w ogóle jedzie jak na razie po najlepszy chyba wynik w tym sezonie. Piąte miejsce. Maldonado jest szósty. A przypominam, że on zdobył tylko raz w tym sezonie punkty, więc w ogóle szapoba. A Grosjean to w ogóle to jest y, przegość. Startował z siedemnastej pozycji i będzie w top dziesięć już. No ale no, magia powtórki robi swoje. Raikkonen próbuje. No Raikkonenowi się nie udało, w ogóle mamy zjazd na tym okrążeniu. Ja ciebie jak tym bolidem rzuca, to jest niemiłosierne po prostu. W ogóle tam Vergne się tam czai. Nagle każdy odpala Counter Strike'a, Le Mans Ultimate. No, teraz Roba pisze. O, Roba pisze w ogóle. Chyba Raikkonen.
Wszystko gra? Wyłączaj silnik, wyłączaj silnik.
Ech, Roba pisał, żebym zrobił hotlapa na TikToka. Spokojnie, ja już mam Roba to zrobione. A poza tym dzięki, przez ciebie się rozbiłem. A trzecia sprawa, no to Roba was pozdrawia. No patrzcie na to. Czekaj, będzie widać. O, tam widzę Vettel, patrzcie. Vettel tam sobie robi papa. Uff, udało się wyratować w ogóle. Matko, my mamy te opony dosłownie. Patrzcie no jak rzuca. Po prostu to jest niesamowite. Jeszcze tam się Vergne czai. Vergne też jest chętny na... I ja pierdolę, co to było? Ja sam nawet nie wiem, co się tu odwala najlepszego. O, i w ogóle dobry pit stop.
A, Bottas piąty. Co tu robi Bottas w ogóle na piątym miejscu? Za czwartym. Aha, no tak, nie zjechał. Mm, I ktoś jeszcze zdążył odpaść właśnie oprócz Vettela. Aha, Rosberg, czyli Mercedesy całkowicie out. Szkoda, że Massa też odpadł, bo by nam się punkty do klasyfikacji konstruktorów przydały. No ale dobra. Dobra, mamy, że już ważne, że już opony mamy wymienione. Zaraz ja się nie zdziwię. Jak tylko dojedzie. Mniej niż dziesięciu. No, już tam inni zjeżdżają. Zobaczymy, czy wrócimy na pozycję pierwszą. Position one, position one. Aha, już tam wyjeżdżają, ale chyba zdą-, nie, nie zdążymy. No dobra, cześć Mark. No, prawie żeśmy Marka wypchnęli. Aha, Perez nie zjechał. No nie, był kontakt, był kontakt między mną a Markiem. No sorry, Mark. Wyścig to wyścig. Teraz wypadałoby, żeby Markowi uciec. Ale w ogóle Perez jeszcze został w ogóle na torze, co ciekawe. Czyli go dłu-, długo go przytrzymują. Sergio w ogóle jeszcze nie zjeżdża, został na torze. Grosjean w ogóle... Raikkonen, Raikkonen to jest... Nie, sorry, Grosjean to jest w ogóle przekot. Z siedemnastej pozycji na czwarte. On będzie miał driver today jak nic. No ładnie. Hmm. Dobra, jedziemy dalej.
Mamy paliwo w zapasie. Powinieneś roz...
Może teraz jedzie Sergio Perez. Nie, w ogóle nie zjechał.
On chyba jedzie na odwróconej. Dlatego zostaje na torze. To prędzej bym mu wierzył. No i mamy fastest lapa w ogóle. Może tym razem Sergio zjedzie? Nie, nie zjechał. Cholera. Może tym razem Perez jedzie? Zjechał. No wreszcie. Już myślałem, że się nie doczekam tego. Ale w sumie już mu te hardy wpadają. W sumie i tak długo wytrzymał, dziesięć okrążeń na nich. No, Perez rusza, ale i tak go wyprzedzimy i wracamy na P jeden. Wreszcie.
D R S jest wyłączony. Właśnie przyglądamy się problemowi.
Oho. Jakaś usterkę mamy. I to D R S w ogóle. Kiedy ostatnio raz mieliśmy jakąś usterkę w trakcie wyścigu? Dawno. W ogóle teraz tak, no, próbujemy sobie przewagę wyrobić. A w ogóle tak jak już tak zacząłem o tym gadać, to Perez wyprzedził Grosjeana, więc... Jeszcze on ma w sumie... On ma szybsze opony, świeże, więc on może nas... Tutaj nas nieźle wydymać, Perez. Czyli w sumie może przetrzymanie go na tych hardach to nie był wcale głupi pomysł. Bo przypomnijmy, że chyba Perez startował chyba, nie wiem, z siedemnastej pozycji? Nie, chyba z czternastej pozycji startował i jest aktualnie na trzecim. Perezisko. Perezisko, wyliż mi pusie. W ogóle mm, jeszcze taka jedna kontrowersja była podczas tego weekendu w...
Rozwiązaliśmy problem z systemem D R S. Już wszystko powinno działać.
No to zajebiście. Yy, wracając, no bo Max tam wiadomo bardzo lubi przeklinać, tak samo jak i Tsunoda. No ale tam yy, chyba podczas konferencji yy, Max tam przeklął, powiedział, że samochód jest, jest no delikatnie mówiąc, słaby. To ale F I A wlepiła mu karę prac społecznych. I w sumie bardzo mi się podobało to, że Hamilton zgodził się z tym, za co Max powiedział później, że to jest dziecinada, że nawet mu polecał, żeby tej kary sp-, społecznej, znaczy no prac społecznych nie robił.
No bo, no słuch, no sorry, zrozumcie to, że... Aha, Perez w ogóle przebił się na drugie miejsce i teraz będziemy mieli ciekawą batalię do końca wyścigu. Że to są kierowcy, którzy no pędzą ponad trzysta na godzinę. Sami emocje biorą w górę, co jest normalną rzeczą, jeżeli z, z tego przepływu emocji, nerwów, tego wszystkiego zdarzy się przeklnąć przez radio, no. No ja nie wiem, to nie jest przedszkole, żeby uczyć kierowców, jak wyrażać się, bo kierowcy mają się ścigać, umieć się ścigać oczywiście, a nie umieć się ładnie mówić. Bo to, że Max tam przeklina, czy tam Yuki Tsunoda, to, to tam bajka. No ale jeżeli komuś przeszkadza, to nikt nie ogląda onboardów kierowców i tyle. Bo przecież na normalnej transmisji, jak jest jakieś przekleństwo, to jest wypikiwane. To czemu tak komuś przeszkadza to? Powinno być po prostu ostrzeżenie i tyle, bo to jest F jeden i koniec. I róbmy z tego, yy, F jeden Family Friendly Content, bo to nie jest... Bo w sumie zapomniałem, że jest przecież, yy, ten F jeden Kids po prostu, że, że jest też normalna transmisja F jeden, tylko że bardziej dla dzieci. Z tymi, no, awatarami, to wszystko, wiecie, o co mi chodzi. To w tamto jeszcze okej, ale to jest prawdziwa F jeden i przekleństw nie da się o tak sobie o wymazać. Więc jak tam Max sobie będzie przeklinał, to sobie będzie przeklinał i tyle, no. Jak ktoś ma o to problem, to niech se ma i tyle. I co do, do tego? Po prostu to jest, nie wiem, pchanie swoich brudnych, lepkich łapek tam, gdzie nie trzeba. Tych swoich F I A oczywiście. Liberty Media pewnie też musiało, musiało pewnie też swoje mokre i
To było uderzenie.
swoje lepkie łapy dorzucać tam.
Daj znać, czy dobrze się czujesz.
O, moje koło jeszcze pojechało sobie. Da radę jeszcze coś to uratować? No da radę, ale wiecie. O, i Perez w ogóle w bandę.
Twoje przednie skrzydła lekko się uszkodziły. Nie przerywaj jazdy, jeśli nie sprawiają ci kłopotów.
Hmm. Aha, Perez...
Ej. Wiecie co? Ja czegoś tu nie rozumiem. Patrzcie na to. Patrzcie na Pereza. Aha. Najlepsze jest to, że no, Perez konkretnie tak przywalił w bandę, ale jeszcze mógł jechać, mógł jeszcze zjechać. No ale nie. Postanowił, że, że się wycofie. I aktualnie jedzie dwunastu. Czekaj, to ktoś jeszcze odpadł. Uuu. Oba McLareny poza wyścigiem. Czyli do punktowanej dziesiątki się dostaje Bottas i Sutil, który no startował z końca stawki, więc w ogóle chyba coś czuję, że to bardziej on chyba dostanie Driver of the Day. Albo nie, chyba raczej Grosjean zostanie. No i w ogóle ostatnie okrążenie wyścigu. Szczerze mówiąc, jeżeli będzie znowu taka sytuacja, że będę się czuł po prostu tak, że że będzie mi się po prostu nie chciało. O i Mark nas wyprzedza w ogóle. Aha, i w ogóle oba Lotusy tam walczą ze sobą o miejsce na podium. No bo powiem tak, teraz tak się po prostu czuję. Nic mi się nie chce. No bo mówię, yy, dzisiaj nagrywaliśmy z Robą dwa wyścigi do koopa. Teraz jeszcze karierka. No ale sobie myślę chyba tak zrobić, że po prostu... Albo nie, może chwilę sobie odpocznę i wtedy wezmę się za montowanie. Mi już opony są po prostu, mówię, totalnie zniszczone. W ogóle co tu robi Raikkonen na, na drugim miejscu? Nagle, nie wiem, z dupy się wziął z czwartej pozycji na drugą. O Boże. Co za mordęga ten wyścig. Mordęga to była masakryczna.
Romain Grosjean jednak ostatecznie spadł na piąte miejsce. Vergne z najlepszym wynikiem w tym sezonie. Pastor Maldonado siódmy, czyli też najlepszy wynik w tym sezonie. Ricciardo ósmy. Valtteri Bottas dziewiąty, czyli tak jak wystartował, tak jak skończył. Adrian Sutil dziesiąty i prawie w punktach Giedo van der Garde i Bianchi. Ale oni pewnie po kilka pit stopów zaliczyli, więc no. O, w mordę. Mm, ale mi się nie chce. Naprawdę nie chce mi się. Ale dobra. I uciekliśmy Hamiltonowi na aż na trzydzieści sześć punktów, czyli nawet jakbyśmy następny wyścig nie ukończyli, to i tak mamy dalej prowadzenie. Zapomniałem konstruktorkę sprawdzić, ale dobra. Zaraz to sprawdzimy. Oho, oferty kontaktowe. A, dostaliśmy ofertę od y, Marusi Caterhama. Ale my odrzucamy. Mm, dobra. Konstruktorka. Eee! No nieźle. W ogóle wyprzedziliśmy Mercedesa dzięki temu. I tutaj jeszcze Williams wyprzedził Caterhama. Więc no dobry wyścig Maldonado poskutkował. Ech, dobra, mm, dziękuję oczywiście za obecność. Widzimy się oczywiście w następnym wyścigu. O, Koreę będziemy, jech- będziemy jechać, więc yy, spoko. Więc życzę wam miłego, spokojnego, bezpiecznego weekendu. Trzymajcie się, no i na razie.